Z Ewangelii według świętego Łukasza. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię jej było Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś byli już posunięci w latach. Kiedy Zachariasz według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie kadzenia. Wtedy ukazał się mu anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: Nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna, któremu nadasz imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele, i wielu cieszyć się będzie z jego narodzenia. Będzie bowiem wielki w oczach Pana, wina i sycery pić nie będzie, i już w łonie matki napełniony będzie Duchem Świętym. Wielu spośród dzieci Izraela nawróci do Pana, ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Pan otacza nas tak wieloma darami, ma dla nas tak wyjątkowe propozycje, chce dla nas tak wielu dobrych rzeczy, lecz niestety my czasem tego nie dostrzegamy. Obchodzone dziś święto narodzin Jana Chrzciciela jest jednym z biblijnych przykładów, jak dostrzegane po ludzku beznadziejne sytuacje mogą być przez Boga wyprowadzone na jedyne i niepowtarzalne drogi życia. Wystarczy Mu zaufać i nie lękać się. Zachariasz i Elżbieta, jako posunięci w latach, nie mieli szans na potomstwo, co według ówczesnych przekonań było oznaką hańby, a nawet kary Bożej. Stąd też Elżbieta i kapłan Zachariasz mogli czuć się odsunięci, ale w tym wszystkim ewangelista Łukasz zapisuje, że byli sprawiedliwi wobec Boga, co znaczy, że byli ludźmi prawdziwie wierzącymi.
W tym wszystkim, co się działo w ich życiu, Bóg zaplanował bardzo ważne zadanie, a oni nie bali się przyjąć woli Bożej. Dzięki temu stali się rodzicami proroka, tego, który zaświadczył o przyjściu Zbawiciela. Boże propozycje jak zawsze są lepsze niż ludzkie pomysły na życie. Ukazuje się to już w samym zapowiedzeniu narodzin Jana, kiedy anioł zapowiada jego imię. Jan możemy tłumaczyć: Bóg jest łaskawy. Postać Jana zapowiadająca przyjście Pana zapowiada także jego misję już od samego początku, ogłaszając Boże działanie pełne łaskawości i miłosierdzia, objawionego w całym życiu Jezusa, uwieńczonym w śmierci krzyżowej. Posłannictwo Jana jest od samego początku powiązane ze słowami „nie bój się”. Spotykamy je w wielu miejscach Pisma Świętego, między innymi podczas mowy Zachariasza i anioła, a także później wraz z momentem zwiastowania, kiedy Maryja również słyszy te słowa. Człowiek może czasem bać się tego, co się obok niego dzieje, ale gdy w nasze życie wkracza Bóg, to nie ma czego się lękać. Choć strach jest obecny w ludzkiej naturze, to będąc z Bogiem możemy pełni ufności iść zapatrzeni w niebo, głosząc Boży plan zbawienia. Jan swoim życiem nawoływał do przygotowania się na przyjście Pana, a my możemy go w tym naśladować. Choć jesteśmy słabi i grzeszni, to starając się coraz bardziej jednoczyć z Bogiem, możemy stawiać się Jego głosicielami. Możemy naszym siostrom i braciom wskazywać drogi Boże i razem za aniołem powtarzać: nie bójcie się, Pan jest łaskawy.